E-commerce chce ochrony, chce regulacji e, pozaunijnych firm działających w tej branży i jednocześnie chciałby trochę więcej swobody, bo mnożą się unijne dyrektywy, które no, ze szlachetnych intencji chcą chronić konsumentów, ale trochę wiążą ręce przedsiębiorcom. Da się z tym coś zrobić?
No oczywiście, że się da. Próbujemy już to robić. Próbujemy przede wszystkim prowadzić dialog z różnymi podmiotami w Komisji Cyfryzacji, Innowacyjności i Nowoczesnych Technologii. Ten rynek potrzebuje, krótko mówiąc, zdrowej konkurencji i ta zdrowa konkurencja jest konieczna, aby ratować, ale też pomagać polskim firmom e-commerce'owym po prostu istnieć i rozwijać się. I to jest wyzwanie dla polskiego parlamentu, ale również wyzwanie dla Parlamentu Europejskiego. Tutaj ta współpraca musi być i przekonywać musimy my jako parlamentarzyści polscy, polscy rozumiejący jakby ten problem, tą branżę, no nie tylko Polaków, ale również naszych kolegów w Parlamencie Europejskim. To się już dzieje i mam nadzieję, że w najbliższym czasie po prostu ta sytuacja się zmieni. Polski e-commerce, który tak mimo tych problemów stosunkowo dobrze się jednak rozwija. Co widzimy po dzisiejszej gali? Widzimy, jak innowacyjne, nowoczesne, technologicznie firmy dzisiaj zyskały nagrody. Ten rynek ma potencjał, tylko trzeba jeszcze uwolnić w postaci po prostu uregulowania konkurencyjności. A jeśli chodzi o wszelkie regulacje, to oczywiście ja jako wolnościowiec powiem wprost, że im mniej tych regulacji, tym lepiej dla biznesu, ale tym lepiej po prostu dla gospodarki Polski, każdego kraju, tym lepiej dla budżetu naszego kraju, bo przecież M S P to sól naszej ziemi, M S P, które też staram, o które też staram się dbać w zespole parlamentarnym, to ponad dziewięćdziesiąt procent wszystkich przedsiębiorstw w Polsce. Także trzymamy kciuki, ale nie tylko mówimy, a faktycznie staramy się w tym kierunku dużo robić, żeby pomóc sektorowi małych, średnich przedsiębiorstw.